trzydzieści komplementów, po których twój mężczyzna na długo pozostanie pod wrażeniem, jakie na tobie zrobił. Zainteresowana? Numer jeden. Jesteś niesamowitym mężczyzną. Dwa. Podziwiam twoją pracę i determinację. Trzy. Uwielbiam patrzeć na ciebie, kiedy wykonujesz swoje zadania. Cztery. Czuję się bardzo bezpiecznie, kiedy jesteś ze mną. Pięć. Masz niesamowity talent do rozwiązywania problemów. Sześć. Dziękuję ci za to, że zawsze jesteś dla mnie wsparciem. Siedem. Twoja siła i wytrzymałość są nie do pokonania. Osiem. Uwielbiam, jak dobrze radzisz sobie w trudnych sytuacjach. Dziewięć. Jestem pod wrażeniem twojego inteligentnego umysłu. Dziesięć. Masz wspaniałe podejście do życia. Jedenaście. Cieszę się, że jesteś moim partnerem. Dwanaście. Twoje decyzje są zawsze mądre i przemyślane. Trzynaście. Uwielbiam, jak dobrze radzisz sobie z codziennymi wyzwaniami. Czternaście. Masz świetne poczucie humoru i zawsze potrafisz mnie rozbawić. Piętnaście. Dziękuję, że zawsze jesteś gotów mi pomóc. Szesnaście. Cieszy mnie, że masz tak dużo pasji i zainteresowań. Siedemnaście. Jesteś niesamowicie utalentowany. Osiemnaście. Podziwiam twój gust i wyczucie stylu.
dziewiętnaście. Twoja empatia i zrozumienie dla innych jest niezwykłe. dwadzieścia. Uwielbiam, jak dobrze radzisz sobie w kontakcie z innymi ludźmi. dwadzieścia jeden. Masz wspaniały charakter i jesteś niesamowicie uprzejmy. dwadzieścia dwa. Dziękuję, że zawsze znajdujesz czas dla mnie. dwadzieścia trzy. Jesteś bardzo odważnym człowiekiem i podziwiam to w tobie. dwadzieścia cztery. Twoja cierpliwość i wyrozumiałość są nie do przecenienia. dwadzieścia pięć. Jesteś bardzo mądrym człowiekiem. dwadzieścia sześć. Masz wspaniałe umiejętności manualne. Tak wiele potrafisz zrobić samodzielnie. dwadzieścia siedem. Dziękuję, że jesteś dla mnie tak czuły. dwadzieścia osiem. Twoje umiejętności kulinarne są niezwykłe. Uwielbiam to, co gotujesz. dwadzieścia dziewięć. Zawsze wybierasz dobrą muzykę. trzydzieści. Dziękuję, że jesteś takim kochającym partnerem. Rozpieść swojego mężczyznę już dzisiaj którymiś z tych komplementów. Trzymaj się ciepło, cześć!